Dzień dobry, proszę Państwa, w drugim odcinku o gnieździe Radziwiłłów w Jadwisinie mam dla Państwa niespodziankę, bo za chwilę wejdziemy w tamte drzwi. Proszę Państwa, tymi drzwiami, głównymi drzwiami do pałacu wchodzili kiedyś pierwsi właściciele Jadwiga i Maciej, później Konstanty i Maria. No i dochodzimy i wchodzimy. O, proszę Państwa, jesteśmy w sieni pałacu. Już po lewej i po prawej stronie widzimy balustradę tralkową, kominek. Pałac miał układ jednotraktowy, czyli przez pałac wiódł korytarz od początku do końca. I proszę Państwa, przejdziemy, może wejdziemy do kilku pomieszczeń, chociaż one są już oczywiście mocno zmienione w tej chwili. Nie są tak, nie wyglądają tak jak kiedyś za czasów Radziwiłłów. Tutaj, proszę Państwa, widzimy elewację, znaczy patrzymy na narew, czyli widzimy stronę wschodnią. To jest takie spore pomieszczenie, trudno powiedzieć, do czego ono służyło. Idziemy dalej. I w tej chwili udaję się w kierunku strony południowej pałacu. I tutaj widać już klatkę schodową, mniejszą. Klatek schodowych, proszę Państwa, w pałacu było trzy. Dwie mniejsze po bokach i jedna główna mniej więcej po środku. No a tam dalej już nie będziemy wchodzili. Idę teraz w drugim kierunku, w kierunku północnym pałacu i dochodzę właśnie do tej głównej, dużej klatki schodowej. Kolejnych kilka pomieszczeń.
Teraz jestem od strony frontowej, to widać tutaj przez okno podjazd do pałacu. No i przechodzę dalej. W pałacu trwa remont, proszę Państwa, więc tutaj różne takie rzeczy są inne. No i mamy drugą klatkę schodową, tą boczną, taką pomocniczą. Spróbujemy wejść tam kawałek na górę. Oczywiście klatka jest oryginalna, proszę Państwa, to widać. Wspaniała. Proszę Państwa, <clears throat> wejdziemy teraz kawałeczek tą główną klatką schodową. Zobaczymy, jak ona wygląda. Widać, że schody już zdecydowanie szersze, zachowana pięknie balustrada tralkowa. No po prostu cudowne miejsce. I wchodzę teraz na piętro. Słychać odgłosy prac remontowych, ale to nam oczywiście absolutnie w niczym nie przeszkadza. O, i jestem w tej chwili na pierwszym piętrze i tu też widać korytarz przez całą długość budynku. Proszę Państwa, tutaj główna klatka schodowa się kończy, dlatego że te dwie mniejsze klatki, które Państwu pokazywałem, prowadzą na wyższe kondygnacje, to znaczy do tych wież, które są po obu stronach. A tutaj w tej części obiektu już wyżej wejść nie można. Proszę Państwa, pierwsze piętro zostało przeznaczone z całą pewnością na pokoje. Także w czasach już PRL-owskich, kiedy obiekt był w posiadaniu Urzędu Rady Ministrów i tutaj widać już współczesną, no światło niestety nie działa, współczesną łazienkę, więc te wnętrza są już mocno, bardzo mocno zmienione. Proszę Państwa, jestem w jednej z bocznych klatek schodowych, takiej wąziutkiej, która wiedzie jeszcze wyżej. Nie wiem, jak daleko mi się uda zajść. Widzę jakieś drobne... O, to już chyba będzie poddasze. Już kompletnie nic nie widać. Proszę Państwa, wchodzę do takiego pomieszczenia z balkonem. I tutaj mamy piękny widok na ten podjazd pod pałac. Proszę Państwa, po drugiej stronie również pomieszczenie z balkonem, z tym, że z widokiem już na Narew. Proszę Państwa, wchodzę teraz do takiego dosyć sporego pomieszczenia, które znajduje się w południowym szczycie obiektu. No być może to była jakaś sala balowa, sala na jakieś spotkania, uczty, bo jak Państwo widzą, jest przedzielona takim przejściem. No i tutaj za chwilę po prawej stronie będzie wyjście do tej oranżerii, którą Państwu pokazywałem, czyli na ten taras. Proszę Państwa, niewiele się zachowało z tego pierwotnego pałacu. Już jak te pomieszczenia widać, że są mocno przebudowane. No, te klatki schodowe w zasadzie zostały. Ale przy samym wejściu widać marmurową podłogę, która z całą pewnością jest też oryginalna. Proszę Państwa, pałac jest w remoncie i z zewnątrz, i wewnątrz. Nie byłem w stanie wejść na poddasze na przykład, ale mimo wszystko jest to pocieszające, że ten pałac wreszcie po wielu latach doczekał się remontu i że będzie mógł gościć, miejmy nadzieję, wielu ludzi.
Radziwiłłowie utracili pałac właściwie już w 1939 roku. Później, gdy Konstanty Radziwiłł wrócił z wojny, razem z Marią, z dziećmi zostali z niego wypędzeni, już nigdy nie wrócili. Po wojnie pałac przeszedł w ręce państwowe. Miało go Ministerstwo Oświaty, później Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. W 2007 roku Albert Radziwiłł wystąpił o zwrot pałacu i udało się to w 2016 roku, ale Radziwiłłowie ten pałac sprzedali. Pałac jest dzisiaj w rękach prywatnych. Nowy właściciel wziął się za remont tego obiektu i chwała mu za to, bo ten obiekt od wielu lat czekał na ten właśnie remont. Chciałem serdecznie podziękować panu Antoniemu, który wyraził zgodę na moją wycieczkę po Pałacu Jadwisińskim. Do widzenia.